Witajcie, wędrowcy. Dziś zapraszam Was do refleksji inspirowanej pełnią w Pannie. W drugiej części filmu znajdziecie dopełniające czytanie. Dziś tylko jeden rozkład, ale niezwykle trafnie oddający aktualną energię. Zapraszam. Raz w roku przychodzi taki czas, w którym odczuwamy potrzebę zwrócenia się ku rzeczom, których nie do końca potrafimy nazwać konkretnymi słowami lub w ogóle wyrazić. Intuicyjnie czujemy potrzebę zwrócenia się ku poszukiwaniu głębszego sensu, kolektywnej inspiracji bądź wewnętrznego ukojenia. To sezon ryb. Mistycyzm, współodczuwanie, odpuszczanie, ale również wątpliwości i brak decyzyjności co do kierunku działań, rozpuszczanie granic, rozpuszczanie ego, chaos informacyjny, sprzeczności. To jakość zmienna żywiołu wody. Wszystko jest w ruchu i w przepływie, bez zatrzymywania kształtu i formy na dłużej. Znak ryb przygotowuje nas do ponownych narodzin, które nadejdą wraz ze znakiem barana, ale zanim to nastąpi, musimy przejść przez proces zakończenia, pełnej asymilacji tego, co wydarzyło się w ciągu ostatniego roku bądź podczas poprzednich cykli, a co zostało zepchnięte do sfery nieświadomej. Może okazać się, że to, co uznaliśmy za zakończony temat, wcale takim nie jest. Nie dostrzegamy, jak bardzo nam ciąży wypieranie go. To idealny moment na przeprowadzenie procesu descansos, opisanego w Biegnącej z wilkami. Jestem pewna, że znajdziecie sporo informacji na ten temat w sieci, dlatego teraz podzielę się z wami podsumowującym akapitem. Okaż miłosierdzie samej sobie i zrób descansos. Miejsce spoczynku dla wszystkiego w tobie, co do czegoś zmierzało, ale nigdy nie dotarło do celu. Descansos upamiętniają miejsca śmierci, mroczne chwile, ale zarazem są słowami pociechy dla cierpienia. Mają moc przeobrażającą. W życiu jest wiele rzeczy, które trzeba przygwoździć do ziemi, by przestały się za nami ciągnąć. Jest także wiele rzeczy, które trzeba złożyć na wieczny spoczynek.
Słońce, Merkury i Saturn przebywające w znaku Ryb dążą do wspólnego spotkania w koniunkcji. Zatem przyjrzyjmy się historii, którą opowiadamy naszym życiem. Co jest w niej wzniosłego i inspirującego, co wymyka się nazwaniu, jaką mądrość niesie, co nas w niej ogranicza, a co jest naszą skałą i niezłomnością. Przyjmijmy każdy obraz, odczucie i słowo. Spójrzmy na siebie z pełną akceptacją i wyrozumiałością. Głos naszej duszy cały czas nuci indywidualną melodię. Zadajmy sobie pytanie, czy jesteśmy gotowi ją usłyszeć. Niektórzy z nas podejmą tę pieśń właśnie teraz. Drugim motywem tej pełni jest to, co dzieje się w siódmym domu, obszarze relacji i innych ludzi. Na jego wierzchołku, czyli descendencie, siedzi Pluton. Kilka stopni dalej, również w Wodniku, są Mars i Wenus połączone koniunkcją. Za sprawą Plutona możemy czuć, że w naszym otoczeniu są ludzie, którzy zbyt mocno nas kontrolują. Wysysają naszą energię, są toksyczni. Jeśli tak, to właśnie teraz możemy odczuć ten stan najmocniej, a to z kolei może sprawić, że podejmiemy decyzję o zakończeniu relacji i odcięciu lub transformacji. Bo to my decydujemy o tym, z kim dzielimy życie. Weźmy odpowiedzialność za to, kogo przyciągamy i na co pozwalamy naszymi myślami, czynami i zaniechaniami. Nie ma innej drogi. Jeśli nie mamy klarownych zasad, to inni narzucą nam swoje. Koniunkcja Marsa z Wenus skłania nas do przyjrzenia się naszym wzorcom kobiecości i męskości. Warto zadać sobie pytanie, czy nie powinny zostać przedefiniowane. Znak Wodnika pomoże nam zdefragmentować dotychczasowe postrzeganie i usunąć to, co skostniałe i nieadekwatne. Dodatkowo ten proces wspiera kwadratura Jowisza do Marsa i Wenus. Ale pamiętajmy o intencji rozwoju, a nie nadmiaru czy kompulsji, również w relacjach i doświadczeniach z innymi.
Możemy się również zastanowić, czy pierwiastki męskie i kobiece są w nas we właściwy sposób zintegrowane. To także czas, w którym możemy docenić głębsze więzi oparte na przyjaźni, braterstwie czy siostrzeństwie. Przyciągać nas mogą ludzie o otwartych umysłach, odmiennych wartościach. I właśnie ta różnorodność może nas motywować do rozwoju. Energia podczas tej pełni jest bardzo intensywna. To, co dzieje się w siódmym domu, możemy zamanifestować w odmienny sposób, choć nadal nie będzie lekki. Podzielę się z wami osobistą historią. Ten film jest opóźniony. Nie zrealizowałam również pierwotnego planu dotyczącego tematu czytania. Kilka miesięcy temu utworzyłam kilkuosobową grupę. Część z nas, łącznie ze mną, przechodzi wewnętrzny proces, który zainicjowałam. Proces trudny, plutoniczny, ale dzieje się prawdziwa magia. Cieszę się, że ta grupa powstała, tak jak cieszę się z obecności, unikalności i wyjątkowości każdego z nas. Nie wszyscy odnaleźli drogę do siebie. Nie wszyscy odkryli swoją moc. Ale ten czas nadejdzie. Ja to wiem. Presja Plutona zawsze prowadzi do stanięcia w prawdzie. Po prostu każdy ma swój czas. Na zakończenie, cokolwiek do nas teraz przychodzi, postępujmy zgodnie z archetypem pełni w Pannie. Podejmijmy inspirujące działanie. Przekujmy nasze odczucia, tęsknoty i marzenia w coś realnego i praktycznego. To nie muszą być wielkie rzeczy. Wystarczy jeden krok ku ugruntowaniu. Przede wszystkim jednak odrzućmy krytyczne spojrzenie lub poczucie niezasługiwania. Jesteśmy godni. Pora na formułkę. Intencją na czytanie jest spojrzenie na to, co dzieje się w naszym życiu z innej perspektywy. Nie chodzi o determinizm czy przewidywanie przyszłości, ale o inspirację, wgląd, potencjalne wskazówki. Czytanie jest kolektywne i uniwersalne, dlatego nie dopasowujmy wszystkiego na siłę. Weźmy to, co zarezonuje z naszym wnętrzem i osobistą sytuacją. Zapraszam.
Karta wprowadzająca to jaśnie mój sen. Weźmy odpowiedzialność za wszystko, co wydarza się w naszym życiu. To, co czeka na wyrażenie i nasze uznanie, znajduje się w dolnym świecie. Zajrzyjmy do miejsca, które skrywa wyparte części nas samych, porzucone aspekty naszej psychiki, lekcje z naszej przeszłości, historie rodzinne, lęki, demony. To nasze perły, które zostały wrzucone w błoto, pokryły się kurzem zapomnienia, zostały zasypane gruzem zaniechania. Ale to nie zmienia ich natury. Nie zmienia faktu, że przynależą do nas. Nadszedł czas, by oświetlić mrok i uporządkować rzeczy, które wyparliśmy, bądź uważamy, że już nas nie dotyczą. Każdy z nas może znaleźć tutaj coś innego. W pełnym świetle stajemy twarzą w twarz z prawdą. Może się okazać, że uczucie, które nie doznało spełnienia, jest w nas nadal żywe i piękne. Przetrwało próbę czasu. Może dawna historia rodzinna determinuje nasze zachowanie i blokuje nasz przepływ. A może po prostu jakiś obszar naszego życia wymaga uporządkowania. Relacja, praca, przywiązania emocjonalne, nawyki. Coś, na co przestaliśmy zwracać uwagę. Pomijamy, unikamy. Zagubiliśmy w gonitwie dnia codziennego. Cokolwiek to jest, to i tak dzieje się poza naszą świadomością. Żyje. Oddziałuje na nas cały czas. Proces, który nas czeka, to świadome połączenie i uziemienie. Energia Ziemi ma cudowną moc oczyszczania i filtrowania. Nawet pozornie negatywne i niesprzyjające rzeczy mogą zostać przekształcone w odżywiającą, wspierającą i pozytywną energię. Ale może to wymagać więcej pracy. W symbolicznym dolnym świecie czeka na nas brakująca część naszej duszy.
Spójrzmy na to jak na łaskę i skorzystajmy ze wskazówek z heksagramu numer 22. Doceniaj świat wokół siebie i w sobie. Jesteś już wystarczający. Postępuj z godnością i wdziękiem. Pielęgnuj swoje prawdziwe talenty z łagodnością i akceptacją. Pozwól promieniować swojemu wewnętrznemu pięknu. Na koniec przyjmijmy przesłanie żywiołu wody. Przynależny. Obyś powitał siebie w domu. Morze nie osądza. Nie wymaga dowodów twojego statusu i kwalifikacji, zanim pozwoli ci wejść. Wchodząc do morza, po prostu jesteś akceptowany. Wśród wspaniałego zróżnicowania życia morskiego kryje się cały świat, w którym możesz czuć się jak w domu. Niech twoja społeczność będzie przepełniona życzliwością. Obyś widział siłę w różnicy. Obyś został zaakceptowany taki, jaki jesteś. Obyś przede wszystkim należał do siebie. Mantra. Wszystko, czym jestem, należy tutaj. Dziękuję.